Pojebie co robisz?
Pokazałem mu. Masz. Wypite? Wypite.
Miał być cel dla Esty, a ty zes spalil i jeszcze pajacujesz.
Nie. Ja mu pokazałem, jak to się robi, bo się boi swojego gumofilca wypić, kurwa. Bo <clears throat> ten cel, ja ci mówię, on z tego nie wypije, kurwa, jestem pewny.
Nie.
Dawaj. Załóż się za mną, kurwa mać, że wypijesz.
O co? Z czego? Gumowca?
Tak. Kurwa, widzów, kurwa?
Słuchaj mnie, kurwa Rafałek, uważnie, pajacu, jak chciałem się ustawić na solówkę, to przyszedłeś z kolegami, szmato.
Cicho, tu, 0, 0.
Także tylko czekam, aż będziesz sam to.
Ja słuchaj go.